A moje miasto to Białystok.
Gośćmi Radia Jard są Martyna Zaniewska, dyrektor Białostockiego Ośrodka Kultury. Dzień dobry, witam gorąco.
Dzień dobry.
Oraz Paweł Orpik, szef Białostockiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Trwają ferie zimowe, korzysta z nich ponad 50 tysięcy uczniów w samym Białymstoku. Spora liczba, przyznacie Państwo, a w związku z tym nie brakuje też osób, które szukają rozrywki. A więc jakie rozrywki ma do zaoferowania Białostocki Ośrodek Kultury? Od tego zacznijmy.
Białostocki Ośrodek Kultury od wielu, wielu lat organizuje już akcję Zima, która cieszy się ogromnym zainteresowaniem dzieci, no i oczywiście również rodziców, którzy w tym okresie ferii szukają sposobu na spędzenie wolnego czasu dla swoich dzieci. I w tym roku również pracownicy Białostockiego Ośrodka Kultury przygotowali liczne atrakcje, przede wszystkim warsztaty. Warsztaty ruchowe, artystyczne, warsztaty cukiernicze i ilustratorskie. Za nami już na przykład pierwsze pokazy spektaklu familijnego, warsztaty ilustratorskie z Katarzyną Andrejuk, ale przed nami również jeszcze wiele, wiele atrakcji. Na przykład dzisiaj. Co prawda czasu jest mało, ale myślę, że kto, że tak powiem, jest zorganizowany i mobilny, ten jeszcze zdąży. O godzinie 12 zapraszamy do kawiarni Fama na pierwsze warsztaty, które organizujemy wspólnie z Regionalną Dyrekcją Lasów Państwowych. Nazwane są Zimowe Ćwierki i Świergoty, dokarmiaj ptaki z leśnikiem. W trakcie tych warsztatów dzieci będą miały okazję dowiedzieć się, co można, czego nie można, w jaki sposób dokarmiać zwierzęta zimą, a na koniec będą miały okazję przygotować takie specjalne ptasie przysmaki, kule tłuszczowe. Także to są warsztaty jedyne otwarte w trakcie tych ferii zimowych, dlatego bardzo serdecznie zapraszam dzisiaj, może ktoś jeszcze zdąży, na godzinę 12 dotrzeć do kawiarni Fama.
Jak przedstawia się frekwencja, jeżeli chodzi o takie wydarzenia? Sporo osób jest w stanie w nich uczestniczyć, albo może jest zainteresowanych samym uczestnictwem, no bo zakładam, że liczba miejsc jest ograniczona.
Liczba miejsc jest oczywiście ograniczona i nie ukrywam, że te warsztaty i spotkania różnego rodzaju, które odbywają się w trakcie ferii, cieszą się ogromnym zainteresowaniem, dlatego dzisiaj też bardzo chętnie zaprosiłabym na Państwa i słuchaczy Radia Jard na jak najwięcej wydarzeń, ale niestety większość z nich jest już niestety wyprzedana. Ale na szczęście w ciągu najbliższych dni mamy jeszcze takie wydarzenia, na które są pojedyncze dosłownie bilety, dlatego bardzo serdecznie zapraszam, chociażby jutro. 30 stycznia w czwartek o godzinie 10 mamy ostatnie bilety na warsztaty ruchowe Powitanie Słońca nad Uluru, które poprowadzi Anna Talarczyk. Będą to warsztaty, w trakcie których dzieci będą miały taką symboliczną możliwość przeniesienia się do Australii, podróży po tym kraju, poznają historię, ciekawostki związane z tym miejscem i będą miały okazję właśnie troszkę poćwiczyć, poprawić swoją koordynację ruchową, motorykę ciała. Zapraszam serdecznie na to wydarzenie, bilety jeszcze są, a bilety na wszystkie warsztaty możliwe są do kupienia przez stronę internetową Białostockiego Ośrodka Kultury bok.bialystok.pl.
No i oczywiście również w kasie. W kasie Kina Forum przy ulicy Legionowej 5 i w kasie Centrum imienia Ludwika Zamenhofa przy ulicy Warszawskiej 19.
Ułożenie takiego atrakcyjnego harmonogramu na taki czas jak ferie zimowe to pewnie nie jest łatwa sprawa, prawda?
Oczywiście, że nie jest, to jest duże wyzwanie, duża logistyka, tym bardziej, że warsztaty są skierowane zarówno do tych najmłodszych dzieci, około 5-6 roku życia, jak i również do dzieci starszych, powyżej 10 roku życia, nawet do 13-latków, a więc już właściwie dzisiaj nastolatków, do których trzeba mówić troszkę w inny sposób i zachęcać do udziału zupełnie inaczej, jeśli chodzi o zupełnie inną ofertę tematyczną.
Mhm. Okej. Jasne. To teraz sprawdźmy w takim razie, co dzieje się w Białostockim Ośrodku Sportu i Rekreacji. Też macie sporo propozycji, no to o nich posłuchajmy. Co macie w zanadrzu?
Tak, zapraszamy tradycyjnie na pływalnię, gdzie postaraliśmy się ograniczyć rezerwacje, żeby było trochę więcej miejsca, trochę luźniej niż w roku szkolnym. Na pływalniach również zorganizowaliśmy kursy nauki pływania, żeby nie tylko się bawić, ale też korzystać z tych obiektów, więc mamy w każdym wieku dla osób jeszcze nic nie umiejących pływać, dla osób doskonalających pływanie, dla osób dorosłych. W godzinach przedpołudniowych od godziny 11 na trzech naszych obiektach właściwie odbywają się takie kursy od poniedziałku do piątku. Jest to 5 lekcji, do których zachęcamy zapisywać się od następnego tygodnia, bo w tym tygodniu już wiadomo, no już kursy są, trzy się dzisiaj, trzecie się odbywają, więc już tylko dwa zajęcia pozostały, więc zapraszamy do zapisywania się od następnego tygodnia.
Mhm.
W kasach obiektów można się o tym dowiedzieć jak najwięcej oraz oczywiście na naszej stronie internetowej www.miejskoaktywni.pl. Do tego zorganizowaliśmy znacznie więcej niż w roku szkolnym ślizgawek na lodowisku, bo już od godziny 11 zapraszamy wszystkich do korzystania z lodu na naszym obiekcie białostockim, gdzie oczywiście można wypożyczyć łyżwy, można wypożyczyć urządzenia do nauki jazdy, takie pomocnicze.
Mhm.
Do tego cały czas wspominamy i staramy się promować Tor Białystok, który nie jest tylko, nie chcemy, żeby się kojarzył tylko jako miejsce dla rajdowców, dla osób wyczynowo jeżdżących samochodami, ale zawsze to jest też miejsce do nauki jazdy, do stawiania takich pierwszych kroków.
Nawet zimą.
Oczywiście, zwłaszcza zimą dla osób doświadczonych, bo wtedy można tam z tymi trudniejszymi warunkami się oswoić w bezpiecznych warunkach, bo tam można wyjechać autem, swoim autem, bo to trzeba swoim autem przyjechać poza tor i nie ma tam żadnych przeszkód, drzewa, chodnika, płotu.
Mhm. Jasne.
Powinien się ten samochód gdzieś tam zatrzymać na tak zwanej pułapce i można spokojnie wrócić i kontynuować tą jazdę. Uważam, że jest to super atrakcja dla, nie wiem, taty z dzieckiem, które I uczy się jeździć i zamiast uczyć się na komputerze jazdy wirtualnej, to można naprawdę w rzeczywistości, jeśli już sięga do pedałów, trzyma kierownicę i potrafi wykonywać polecenia rodzica, który potrafi jeździć. Do tego pogoda w tym roku mało zimowa, ale na Dojlidach ostatnio słoneczko wyszło, więc bardzo przyjemnie jest pospacerować. Do tego mamy saunę wyjątkową nad zalewem, która cieszy się ogromną popularnością. Tam też staramy się od czasu do czasu coś specjalnego zorganizować. Czymś takim są seanse specjalne przez sauna mistrza prowadzone panią Katarzynę Siemieniuk i takie seanse mamy jutro.
Mhm.
Zostały nam jeszcze miejsca na 17:30, więc gdyby ktoś chciał posłuchać, jak się powinno saunować, a po drugie podziwiać panią Katarzynę w swoim dziele, kiedy zapewnia dodatkowe atrakcje w saunie, zapraszamy do zapisów od 17:30. Do tego organizujemy półzimowisko tradycyjnie, tak jak w okresie letnim półkolonie, no ale tam już miejsca są wyprzedane, dzieci, 50 dzieci bardzo fajnie spędza ten czas, korzystając z miejskich atrakcji, bawią się, przychodzą codziennie, jest fajnie.
Tutaj 50 dzieci, jeżeli chodzi o te półzimowisko, jak przedstawia się frekwencja, jest duże zainteresowanie po tych kilku dniach już od początku ferii zimowych, jeżeli chodzi na przykład o białostockie lodowisko, sporo dzieciaków przychodzi?
Tak, bardzo dużo, aczkolwiek, tak jak wspomniałem, postaraliśmy się, żeby tych miejsc było więcej niż normalnie w roku szkolnym, nie tylko popołudniami, dwie sesje, ale sesji na lodowisku mamy aż 5, więc jak zaczynają się sesje dzisiaj od godziny 11 i trwają praktycznie do 21, więc troszeczkę jest sporo ludzi, ale można wejść. Kolejki są krótsze niż w roku szkolnym, tak bym to podsumował, zarówno na pływalniach, jak i na lodowisku.
Mhm.
Zachęcamy, zapraszamy. Kilka minut przed wejściem zorganizować się, to nie jest długo.
A jeżeli jest taka potrzeba, to zawsze można coś doczytać właśnie, jeżeli chodzi o stronę Miejsko Aktywni. Jeżeli ktoś nie ma jeszcze pomysłu na to, co dokładnie chciałby zrobić, a coś chciałby zrobić, no to może tam zajrzeć.
Zachęcamy do odwiedzania naszej strony www.miejskoaktywni.pl i także do zaglądania na nasz fanpage na Facebooku, gdzie staramy się też odpowiadać na różnego rodzaju pytania, wątpliwości, więc zachęcamy.
Zachęcamy bardzo gorąco. Naszymi gośćmi byli Martyna Zaniewska, dyrektor Białostockiego Ośrodka Kultury, a także Paweł Orpik, szef Białostockiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
A moje miasto to Białystok.